W samo południe biją dzwony. Cześć, dzień dobry, witam Was w to piękne niedzielne południe i zapraszam na wycieczkę na Wysoką. Dzisiejszą trasę rozpoczynam z miejscowości Jaworki, ale wszystko od początku. Słońce jest na tyle duże, że koniecznie trzeba się nakremikować. Ostatnio jak się nie nakremowałem, to wyszło tak. Cześć, maluchu. Cześć. Ile ty masz latek, co? Malutko. No. Chcesz iść ze mną, co? Także pamiętajcie o tym, żeby się odpowiednio przygotować, szczególnie latem, kiedy jest gorąco. Pierwszy weekend wakacji, więc spodziewam się sporych tłumów na szlaku. No ale cóż, taka piękna pogoda, szkoda byłoby jej nie wykorzystać. Wchodzimy do wąwozu Homole, a stamtąd już prosta droga na Wysoką. Dziś pogoda do turystyki jest wręcz cudowna, ponieważ jest około 22 stopni i świeci słonko. Jednak przez ostatnie kilka dni było tutaj dość deszczowo, więc na szlaku jest sporo błotka. Trzeba uważać, bo jest ślisko. Znajdujemy się w Pieninach. Jak mówię Pieniny, to od razu nasuwa się na myśl wszystkim Trzy Korony. Ale Trzy Korony nie są najwyższym szczytem Pienin. Jest nim Wysoka. Mnie dzisiaj interesuje szczyt KGP, więc tam idziemy. Jak widać, sporo tu sztucznych ułatwień. Muszę przyznać, że do tej wycieczki przygotowałem się słabo, bo o Pieninach wiem niewiele, a w zasadzie prawie wcale. Także dużo gadania nie będzie. Będą w większości obrazki.
Teraz przyznam, że mam mały mindfuck, ponieważ przeczytałem przed chwilą na tablicy, że rezerwat Wysokie Skałki z najwyższym wzniesieniem, czyli Wysoką 1052 metry nad poziomem morza, znajduje się w Pieninach Małych. Nawet taterki się pokazały.
Jacek, chodzisz, bierzesz toczonko, wychodzisz. Także wlazłem jeszcze tylko chyć i myk, myk, puch, ha, ha, ha. Nie ma balcerzaka.
O, weź tylko teraz stąd zejdź.
Jakbym miał wizytówki, to bym gdzieś tutaj je zostawił, bo tu jest tak stromo i ślisko, że o wybicie zębów wcale nie jest tak ciężko. No to był żart. Z tą wizytówką. Wiecie, jak bardzo uwielbiam zatłoczone szlaki, także teraz odbiłem sobie na szlak niebieski i będę szedł, mam nadzieję, w ciszy i spokoju. W pierwotnych planach na dzisiaj miałem jeszcze wejście na Radziejową, ale przyznam, że leniwy poranek i chęć przejścia szlaku na spokojnie wygrały i myślę, że na Radziejową przyjdzie jeszcze czas. To miało być ujęcie tej drogi, jak idę tu, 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 potem troszkę w lewo i tam w las. Ale wyszło to, co wyszło.
Na szlaku minąłem dosłownie kilka osób, a jedną z nich był Grzesiek, który szedł w tę samą stronę. Także razem zabłądziliśmy i przez godzinę szliśmy drogą, która nie jest wyznaczonym szlakiem, natomiast jest to fajna traska, która mocno skróciła moją dzisiejszą wędrówkę, także mogłem sobie pozwolić na odrobinę chillu. Po tym, co zobaczyłem na Wysokiej, fajnie było porozmawiać z kimś, kto w podobny sposób patrzy na góry. Bardzo lubię poznawać takich ludzi. Jeżeli Grzesiek może to oglądasz, to serdecznie Cię pozdrawiam i życzę powodzenia dalej w górskich wędrówkach na szlaku. Może kiedyś się zobaczymy jeszcze raz. Tutaj kolejny statkowiec. Tam na górze, jakbyście dostrzegli, też na hali. Kolejna. Cześć maluchu, puścisz mnie? Wyglądasz na w miarę przyjemnego. No i wracamy do zaczątków cywilizacji. Jakiś namiocik, parasolik, frugo, czyli nic innego jak bacówka. Udało się zamknąć pętelkę. Końcówka trasy już po asfalcie i chodnikach. Krótka wycieczka, bo krótka, około 4 godzin, ale bardzo przyjemna widokowo. Kolejny szczyt zdobyty, także będą miłe wspomnienia. Dzięki, że pozwoliliście zabrać się na tę wycieczkę na Wysoką i mam nadzieję, że będziecie mi również towarzyszyć w kolejnej wyprawie z cyklu KGP. Cześć! Taka mijanka z licznikiem na robotach drogowych naprawdę bardzo praktyczna.